Widzowie, to będzie na trzy części. Ja nie wytrzymię na trzy części to będzie.
No bo musiałam telefon chwilę wziąć.
No właśnie, to dlaczego?
No pokaż tu jak się popiekł.
O, już widzowie, już będzie zaraz testowanko, więc nie będę was zanudzał. Będziemy się widzieć, gdy już będzie test. Pa, pa. Pa, pa.
No poczekaj może ja pójdę z tobą.
Dobra, widzowie, już. O.
Idziesz tam?
Rób se w domu.
Dobra.
Ja też już ogarnęłam to.
Au, au, u, ała.
Co pokazujesz, jak nie widać tutaj bardzo ten.
Mhm.
Dobre.
Mmm.
Mm.
Mmm.
Pyszne, nie?
Pyszne widzowie, au.
Mm.
Jeszcze czekajcie.
Nie ma tak swoje, nie?
Zrobię widzowie jeszcze sos. Widzowie, rozprawiamy sos. Un, dos, tres, bo, uno, uno, uno.
Zaraz pokażemy nuggetsy, jak się upiekły.
Un, dos, tres, bo. Mm. Mm. Bardzo dobre, czekaj.
Próbowałeś?
Dobra, widzowie, patrzcie.
Czekaj. Przetegujemy. To Gabrysia nuggetsy, nie?
Mm.
Sos zrobił jakiś keczupowo, majonezowy, a to nuggetsiki.
Ketchupowy, majonezowy.
Pyszne. A to ta moja kawa jeszcze.
Au. Mm.
Emilka, podskubujesz?
Tak. Mm. Mm. Widzowie, pychota. Tak jak z McDonalda, ale trzy razy lepsze.
Bo swoje zrobione.
Mm. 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 Ale panierka. Wspaniałe to jest pod względem widzowie panierki. Jaka to jest panierka fajna i chrupiąca. Czekajcie. To jest widzowie panierka, nie wiem, nie do zniesienia, taka dobra.
Cieplutkie.
Mhm.
Po co?
A wczoraj gdzie żeś łaziła?
Tutaj tylko obcinałam te i do ogniska tylko chodziłam. Zaraz pójdę, zobaczę.
A się, się spaliło.
Hmm?
Się spaliło.
Nie spaliło się ten, bo patrzałam koło ogniska i
Mm. Widzowie, to na ten odcinek tyle. Nie mama?
może sobie każdy zrobić w domu takie, nie?
Takie pożegnanie. Pa, pa. Buziaczki.
Buziaczki, papa.
Pa, pa.